Masz. Cześć, stary.
Eve was right.
Eve miała rację. Można dostać tu bzika. Wie, co mówi.
Well, it's a nice big house.
To piękny, duży dom. Wspaniały widok. Mamy też pokój gier i PlayStation.
See? It doesn't get any better than that, does it?
Chyba nie mogłoby być lepiej.
Hey, what's going on with you?
O co ci chodzi?
Get us out of here.
Zabierz nas stąd.
She is so weird.
Ona jest dziwna.
Like they have all this land, no one else is allowed to leave the house.
Cały teren należy do nich, a my nie możemy wychodzić z domu.
And there's like this gross mattress.
W piwnicy leży jakiś obrzydliwy materac, nie wolno nam korzystać z telefonu,
And we can't even use the phone. We need like a dial-up.
Abby, look, you gotta try to make this work.
trzeba wybierać specjalny kod dostępu. Postaraj się dostosować.
I don't know if Eve or Raymond told you this, but you know they lost their little boy, their son, David, right?
Nie wiem, czy ci o tym mówili, ale Eve i Raymond stracili małego synka. Miał na imię David.
Yeah.
He drowned down at the lake.
Utonął w tym jeziorze.
I'm telling you these things because if you think they're being mean or if they don't understand, believe me, they do understand.
Nie myśl, że są złośliwi albo że nie rozumieją. Rozumieją doskonale. Daj im jeszcze kilka tygodni.
Make it work for a few more weeks. Because then when I come back, we'll take you to Six Flags.
Wtedy zabiorę was do Six Flags.
I want to see smiles on both of your faces.
I chcę widzieć uśmiechy na twarzy.
Hey.
Why is our mattress in the basement?
Dlaczego w piwnicy leży ten materac?
Why are you sneaking around in the basement?
A dlaczego tam szperasz?
I'm not sneaking, it's just there's nowhere to go.
Nie mam co robić. Nie pozwalacie nam wychodzić z domu.
I mean, you guys don't even let us out of the house.